Wiadomość część druga. Prawdę, którą znalazłem. Po dokładnych poszukiwaniach myślę, że znalazłem prawdę i znalazłem ostateczną odpowiedź, którą chciałem się z wami podzielić, chyba że kwestionujecie moją wiarygodność. Słuchajcie mnie, wysłuchajcie mnie, nie spieszcie się mnie osądzać i nie odwracajcie się ode mnie, gdy mówię wam prawdę, bo prawda to tylko koncepcja, a koncepcji trzeba uważnie wysłuchać i dokładnie przemyśleć. Zatem jeszcze raz proszę was, nadstawcie mi uszy, rozważcie to, co mówię, nie bądźcie niecierpliwi i uwolnijcie swoje umysły od wszelkich uprzedzeń, abyście mogli poznać to, co moim zdaniem jest prawdą, której szukamy od wielu lat. Prawdy szukaliśmy w literaturze historycznej i opowieściach poprzednich pokoleń. Szukaliśmy go także w teoriach, które dały początek mnóstwu nowoczesnych wynalazków, o których błędnie myśleliśmy, że przyniosą nam szczęście, dobrobyt i bezpieczeństwo. Jeśli zastanawiasz się, jaka jest prawda, mogę powiedzieć, że jest to wartość, która zapewnia człowiekowi ludzki szacunek bez konieczności zabiegania o niego, pomaga mu osiągnąć jego niezbywalne prawa do szczęścia i godności oraz umożliwia mu określenie jego praw i obowiązków. Oto prawda, według której nie powinno być nadmiernego wycinania drzew, rozrzutności, rozlewu krwi, niszczenia środowiska, niesprawiedliwości, sprzeniewierzania mienia, dyskryminacji i egoizmu. To jest prawda, według której ludzi ocenia się po ich użytecznych pomysłach i osiągnięciach. Gdybyście zapytali mnie, jak doszedłem do tej prawdy, która jest zgodna z normami wszechświata, powiedziałbym, że poznałem ją po szeroko zakrojonych poszukiwaniach i długich rozważaniach. Zdecydowałem się szukać prawdy po tym, jak nabrałem przekonania, że po usunięciu barier fizycznych ludzie powinni osiągnąć bliskość i wspólnie znaleźć pokarm dla duszy, gdy ich materialistyczne potrzeby zostaną nadmiernie zaspokojone. Najwyższy czas, aby ludzie starali się osiągnąć bezpieczeństwo i stabilność po tym, jak zapanował chaos. Najwyższy czas, aby zdali sobie sprawę z dobrobytu i luksusu po zmonopolizowaniu bogactwa przez bogatych i międzynarodowych korporacjach oraz po podzieleniu ich na różne klasy ze względu na kolor skóry, rasę i bogactwo. Przesłanie, część trzecia. Prawda i gdzie ją znalazłem. Święta Księga, w której odnalazłem prawdę, to ta, która została objawiona jako kontynuacja poprzednich pism i naprawienie ich wypaczeń. To ona potwierdza prawdziwość wcześniejszych boskich orędzi, ustanawia wspólne pochodzenie wszystkich wyznań, udowadnia jedność Boga, czuwa nad dotychczasowymi pismami i jest źródłem przewodnictwa dla całej ludzkości. Książka, o której mowa, która rzeczywiście nadaje się do osiągnięcia wszystkich powyższych celów, jest tą, w której odnalazłem prawdę.